Paliwa rakietowe to bardzo niebezpieczne substancje. W trakcie trwania zimnej wojny radzieccy naukowcy ochrzcili jedno z nich mianem diabelskiego jadu. Nie bez powodu. Było niezwykle żrące, niestabilne i doprowadziło do olbrzymiej katastrofy na Bajkonurze, którą komuniści przez lata ukrywali. W dzisiejszym materiale opowiem Wam właśnie o tej katastrofie i o diabelskim jadzie, który doprowadził do eksplozji, ale jak często bywa w takich sytuacjach, główną przyczyną katastrofy okazał się czynnik ludzki. Zapraszam do oglądania. W XX wieku balistyczne pociski rakietowe cały czas były nowinką techniczną, a naukowcy po obu stronach Atlantyku zastanawiali się, jak poprawić ich możliwości. Eksperymentowano z najróżniejszymi substancjami, które miały napędzać nie tylko pociski, ale też rakiety przeznaczone do eksploracji kosmosu. Jednym z popularnych rozwiązań były paliwa hipergolowe. Składają się one z dwóch ciekłych składników: reduktora oraz utleniacza, które po połączeniu samoczynnie się zapalają, przez co nie wymagają zewnętrznego zapłonu. Popularnym utleniaczem, z którym eksperymentowano niemal od początku prac nad paliwem rakietowym, jest kwas azotowy oraz jego różne mieszanki. Jedną z nich określa się mianem kwasu azotowego dymiącego na czerwono, czyli tak zwanego rfna, z angielskiego Red Fumic Nitric Acid. Składa się ona w 73% z gazu azotowego i w 27% z tetratlenku diazotu. Jest niezwykle skuteczna, ale ma też swoją ciemną stronę. rfna z 1945 roku nienawidził każdy, kto miał z nim cokolwiek do czynienia. To była czysta i trwała nienawiść. Nie bez powodu. Napisał w swojej książce Zapłon. Nieformalna historia płynnych paliw rakietowych John Clark, czyli jeden z naukowców pracujących w połowie XX wieku nad paliwami rakietowymi. Mała ciekawostka, po zakończeniu swojej kariery chemika Clark został dość popularnym autorem książek science fiction i bardzo mocno przyczynił się do popularyzacji opowieści o Conanie Barbarzyńcy, których był wielkim fanem. Ale może wróćmy do paliw rakietowych. rfna było przede wszystkim niezwykle żrącą substancją. Nawet w pojemnikach z aluminium musiała być przechowywana w niskiej temperaturze, bo w cieplejsze dni na dnie zbiornika pojawiał się glutowaty osad. Jeszcze gorsze były efekty zetknięcia się kwasu ze stalą nierdzewną. Niszczył ją bardzo szybko, a w zbiorniku zostawała zielonkawa galareta, która średnio nadawała się na paliwo rakietowe. Eksperymentowano również z przechowywaniem rfna w zbiornikach z tytanu, ale niestety zakończyło się to bardzo nieprzyjemnym incydentem.
29 grudnia 1953 roku w jednej z baz Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych pewien technik zanurzał w kwasie próbki tytanu. Opis skutków eksperymentu znajdziemy w książce Clarka. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, jedna lub więcej próbek eksplodowało, wyrzucając go w powietrze, pokrywając kwasem i odłamkami szkła oraz wypełniając pomieszczenie dwutlenkiem azotu. Technik, prawdopodobnie szczęśliwie dla niego, zmarł przez uduszenie, nie odzyskując przytomności. Tego typu problemy oznaczały jedno: utleniacz nie mógł być przechowywany przez długi czas w zbiornikach samego pocisku. Trzeba było go tam umieszczać dopiero przed wystrzeleniem, a to zdaniem autora książki Zapłon było mało przyjemnym procesem. rfna atakuje skórę i ciało z łapczywością stada piranii. Zaledwie jedna kropla zostawiła na moim ramieniu bliznę, którą po 15 latach mam do dzisiaj. Tak jak już wcześniej wspomniałem, rfna było najczęściej używane w formie utleniacza, a do wystrzelenia pocisku rakietowego niezbędny był również reduktor. Jednym z nich jest nie mniej niebezpieczna hydrazyna, a konkretnie 1,1 dimetylohydrazyna, zwana również UDMH. Toksyczna oraz rakotwórcza substancja, nad którą badania zostały rozpoczęte w Związku Radzieckim w 1949 roku. Wykorzystywana jest jako paliwo rakietowe od połowy lat 50., a jej połączenie z rfna nazywane było przez radzieckich naukowców diabelskim jadem. Jad ten w 1960 roku zabił ponad 150 osób, które pracowały na rosyjskim kosmodromie Bajkonur. W 1960 roku na kosmodromie Bajkonur zespół naukowców pod dowództwem marszałka artylerii Mitrofana Niedelina pracował nad rozwojem rakiet R-16. Pociski zaprojektowane przez inżyniera Michaiła Jangiela wykorzystywały jako paliwo wspomniany wcześniej diabelski jad, czyli połączenie rfna oraz hydrazyny UDMH. Miały być gotowe dopiero w lipcu 1961 roku, ale Niedelin spieszył się, żeby wyprzedzić inną grupę naukowców pracujących nad alternatywną technologią. Skutki pośpiechu miały okazać się katastrofalne. Ze względu na ryzyko związane z używaniem diabelskiego jadu opracowano specjalne procedury bezpieczeństwa. W trakcie tankowania na platformie startowej rakiety powinien znajdować się wyłącznie niezbędny personel, a wszelkie modyfikacje rakiety powinny być przeprowadzane z opróżnionymi zbiornikami paliwa. Niestety nikt się do tych procedur nie stosował. Nie robił tego nawet sam Niedelin.
Marszałek lubił ponoć wziąć swoje krzesło, ustawić je na płycie startowej i stamtąd obserwować pracę inżynierów. W ten sposób dawał też przykład innym, żeby zachowywali się podobnie. Gdy 23 października przygotowywano się do ostatnich testów, technicy napełniający zbiorniki paliwa robili to po raz pierwszy. Michaił Jangiel zdecydował bowiem, że żadne wcześniejsze ćwiczenia na testowym modelu nie są potrzebne i jedynie opóźniłyby realizację projektu. Nie zdążono też naprawić mechanizmu odpowiedzialnego za łączenie dwóch składników paliwa. Membrany oddzielające substancje od głównej komory spalania były jednorazowe i nie zawsze odpowiednio się odrywały. Żeby potwierdzić poprawny przebieg całego procesu, Jangiel kazał jednemu z techników nasłuchiwać z bliska odgłosu płynącego płynu. Wystarczyłby wtedy naprawdę niewielki wyciek, a trujący gaz zabiłby mężczyznę. Testy nie przebiegły jednak zgodnie z planem. Przypadkowo wysadzono ładunki rozrywające membrany przewodu paliwowego i kwas azotowy dostał się do głównej komory spalania. Nie stanowiło to co prawda dużego niebezpieczeństwa dla ludzi, ale rfna było tak żrące, że w ciągu 2 dni mogło bardzo poważnie uszkodzić rakietę. Rozpoczął się wyścig z czasem. Te słowa Mahometa niestety dobrze obrazują wydarzenia, które miały miejsce 24 października 1960 roku na Bajkonurze. Niedelin w pośpiechu zaprosił na ten właśnie dzień radzieckich dygnitarzy, a reszta zespołu w pocie czoła przygotowywała się do nieplanowanego startu rakiety. Ze względu na bardzo małą ilość czasu, przy niektórych zadaniach trzeba było improwizować. Wbrew procedurom, nieco wcześniej uruchomiono akumulatory, żeby niska temperatura, a zbliżała się zima, nie wpłynęła negatywnie na ich działanie. Jednocześnie jeden z techników źle ustawił programowany dystrybutor napięcia na pozycję po odpaleniu. Błąd ten co prawda został potem naprawiony przez innego inżyniera, ale tak późna zmiana ustawień miała katastrofalne konsekwencje. Podczas przestawiania doszło do połączenia obwodu z uaktywnionymi już wcześniej akumulatorami, a w konsekwencji rozerwane zostały membrany blokujące dopływ diabelskiego jadu do komory spalania drugiego stopnia. Płomienie wylotowe silników drugiego stopnia błyskawicznie dostały się do silników pierwszego stopnia i doprowadziły do potężnej eksplozji. Wszystkich w bezpośrednim otoczeniu rakiety płomienie błyskawicznie spopieliły. Tych, co stali nieco dalej, czekał jednak jeszcze gorszy los. Zostali spaleni żywcem lub otruci toksycznym gazem. Zginął również marszałek Niedelin, który zniecierpliwiony opóźnieniami opuścił dygnitarzy i udał się na platformę startową. Przeżył natomiast Michaił Jangiel. Miał olbrzymie szczęście. Tuż przed eksplozją udał się Na papierosa. Łącznie w katastrofie na Bajkonurze zginęło ponad 150 osób, chociaż uważa się, że liczba ta może być zaniżona. Całe wydarzenie zostało bowiem utajnione jeszcze tego samego dnia z rozkazu Nikity Chruszczowa, a rodziny ofiar poinformowano, że przyczyną śmierci była katastrofa lotnicza. Władze radzieckie przeprowadziły śledztwo, ale Breżniew nalegał, żeby komisja zajmująca się sprawą nie szukała winnych. Tłumaczył, że winni i tak zostali już ukarani. Michaił Jangiel po katastrofie przeszedł zawał i przez wiele miesięcy nie mógł znaleźć żadnej pracy. Program badawczy rakiety R-16 wznowiono w styczniu 1961 roku, a pierwszy udany lot odbył się w listopadzie. Problemy z międzykontynentalnymi rakietami R-16 miały być jednym z powodów podjęcia decyzji przez Chruszczowa, żeby zainstalować pociski rakietowe średniego zasięgu na Kubie. Dokładnie 3 lata po katastrofie na Bajkonurze doszło do kolejnego wypadku. Wymieniając żarówkę, jeden z żołnierzy wywołał spięcie i pożar w silosie pocisku balistycznego. Od tego czasu 24 października został uznany za pechowy dzień kosmodromu i nie odbywają się wtedy żadne starty. Miejsce katastrofy do dzisiaj jest opuszczone i znajduje się tam jedynie kamień upamiętniający tragedię. Radzieckie władze dopiero w 1989 roku przyznały się, że taka katastrofa miała miejsce.